Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maciej Młynek, to jest okrążenie na torze w Szanghaju. A więc okrążenie zaczynam dojazdem do długiego, zacieśniającego się prawego zakrętu, wchodzimy w niego na ósmym biegu, lekko hamujemy i stopniowo, jak jesteśmy w zakręcie, zbijamy po jednym biegu, aż dojdziemy do drugiego biegu przy wierzchołku zakrętu. W drugim zakręcie wbijamy na chwilę jedynkę, żeby pomóc bolidowi w rotacji i szybko na wyjściu wbijamy pierwsze dwa biegi, aby ograniczyć szansę na obrócenie się. Kolejne hamowanie na setnym metrze zbijamy z siódmego biegu do pierwszego, żeby pomóc bolidowi w rotacji. Szybko wbijamy dwójkę na wyjściu, żeby ograniczyć szansę na obrócenie się. I do kolejnego zakrętu wchodzimy na szóstym biegu. Lekko dajemy gazu. W kolejnym prawym zakręcie lekko hamujemy, zbijamy do czwartego biegu, trzymamy się wewnętrznej. Do kolejnego lewego zakrętu zbijamy na trzeci bieg, uważamy z gazem, żeby nie obrócić się na wyjściu z tego zakrętu. I dojazd do kolejnego lewego zakrętu przy setnym metrze hamujemy, zbijamy z siódmego biegu do drugiego, nie dotykamy wewnętrznej tarki. Kolejny prawy zakręt na trzecim biegu, również uważamy na tarki i powoli wbijamy kolejne biegi na wyjściu, żeby ograniczyć szanse na obrócenie się. I wychodzimy na najdłuższą prostą na torze. Odpalamy DRS mniej więcej przy wbijaniu ósmego biegu i następne hamowanie będzie na setnym metrze. Hamujemy mocno, zbijamy z ósmego biegu do pierwszego, żeby pomóc bolidowi w rotacji. Wbijamy dwójkę na wyjściu, żeby ograniczyć szansę na obrócenie się. I do ostatniego zakrętu mniej więcej, gdy przejdziemy pod znakiem Rolexa, zbijamy do czwartego biegu, wychodzimy na prostą, odpalam DRS i to było okrążenie na torze w Szanghaju.